Eja, ferie zbliżają się wielkimi krokami, a ty jeszcze nie masz pewności, jak zagospodarować czas swojego dziecka. Jeśli tak, to proponuję warsztaty z opieki nad egzotycznymi stworzeniami w czasie ferii. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim tygodniu przez pięć kolejnych dni codziennie po pięć godzin zajęć ze zwierzętami, takimi jak kameleon jemeński, czy świnki morskie, króliki, wąż mahoniowy, agama brodata, felsumy madagaskarskie i szereg innych, a także z roślinami, bowiem będziemy tworzyć szklane ogrody, grać w gry przyrodnicze i poznawać świat przyrody. Aby dowiedzieć się więcej, spójrz na plansze, które za chwilę się wyświetlą, zajrzyj na naszą stronę internetową, a najlepiej po prostu zadzwoń.